Witam serdecznie z Bielska-Białej. Drodzy słuchacze, drodzy przyjaciele Marek TV, dzisiaj chciałbym Was zabrać do wyjątkowego miasta, które ja osobiście darzę wielką miłością, wielką sympatią. Tak jak powiedziałem, jest to Bielsko-Biała i wziąłem tutaj udział w otwarciu nowej placówki, nowej siedziby, ale o tym wszystkim opowie Wam pastor Andrzej Cyrykas. Witam serdecznie.
Witam serdecznie. Wiem, że to jest nagrywane głównie dla Polaków w Austrii, więc z tym większą sympatią, ponieważ nie wiem, czy wiecie, że w Wiedniu Bielsko-Biała ma swoją ulicę. Sprawdźcie, a się przekonacie. My tutaj też ciepło wspominamy czasy Austro-Węgier. Tak, tak, chociaż jestem patriotą polskim, ale te czasy tutaj pamiętamy. Jesteśmy rzeczywiście w nowej siedzibie. Mamy za sobą nabożeństwo inauguracyjne. Wiele dobrych rzeczy się zdarzyło. Wszyscy, którzy chcieliby to nabożeństwo obejrzeć, jest już chyba dostępne na naszej stronie CHWE Droga Uczniostwa. Cóż mogę powiedzieć? Mogę przede wszystkim powiedzieć, że Bóg jest wielki. Mogę powiedzieć, że dokonaliśmy dzięki Bożej łasce czegoś, co rok temu trudne było do nawet wyobrażenia sobie, chociażby w kwestiach finansowych. Ale cóż, Bóg otworzył nasze kieszenie i słuchajcie, Bóg sprawił, że portfele ludzi w naszym zborze w Bielsku się nawróciły. W związku z czym mogliśmy raczej, można powiedzieć, w 99% dokończyć to dzieło i dzisiaj przyjęliśmy na nabożeństwie ponad 200 osób. Naprawdę mieliśmy dobry czas, ale to już było. Co przed nami? No, przed nami już w tym roku bardzo wiele takich istotnych planów, mianowicie kilka konferencji, rozwijająca się praca wśród kobiet. Przewidujemy też jedną konferencję w tej kwestii. Coraz więcej nowych ludzi. Tak, porównując trochę naszą sytuację do sytuacji biblijnej. Izrael przeszedł przez rzekę, a właściwie przez morze, żeby pójść na pustynię i przeszedł przez rzekę, żeby wyjść do ziemi obiecanej. A myśmy przeszli przez rzekę, żeby przejść do Białej, z Bielska. I wczoraj zauważyliśmy, mieliśmy modlitwy wieczorem, że w promieniu bodajże 2-3 kilometrów nie ma żadnego kościoła. Ani katolickiego, ani ewangelickiego.
I tak sobie, wiecie, myślę, że to będzie fantastyczna parafia w Białej. Taka, która będzie się charakteryzowała się tym, że tutaj ludzie kochają Jezusa, że tutaj ludzie rodzą się na nowo, że tutaj ludzie znajdują sens swojego życia. Więc jeśli macie w Bielsku, a dokładniej w Białej, jakieś osoby, które potrzebują Jezusa, to przyganiajcie je na Komorowicką 68, przepraszam, jeszcze adresu nie znam dobrze, Komorowicka 68. Będziemy z nimi rozmawiali, będziemy się o nich modlić, będziemy z nimi płakać, z nimi się cieszyć i będziemy oglądać, jak będą się rodzili na nowo. Bo to jest nasze największe pragnienie. I powiem jeszcze jedno. Nieważne, czy będą z PiS-u, czy z PO. To nas nie obchodzi. Nie sprawdzamy legitymacji partyjnych. Ważne, że Bóg ich tutaj będzie przysyłał. A dla Was w Wiedniu serdeczne pozdrowienia. No i jeżeli macie ochotę, przyjeżdżajcie. Bielsko-Biała, Komorowicka 68. Nabożeństwo w każdą niedzielę o godzinie 10 rano i w każdą środę o 18. Z tym, że my mamy taką specyfikę naszego funkcjonowania, że cały zbór zbiera się tylko w ostatnią niedzielę miesiąca, ponieważ w poprzednie niedzielę spotykamy się w różnych innych lokalizacjach. Czasami nawet jest 5 czy 6 nabożeństw jednocześnie w różnych miejscowościach. Ale chętnie Was ugościmy.
A ja serdecznie dziękuję. Dzisiejszym gościem mojej rozmowy tutaj w Bielsku-Białej był pastor Andrzej Cyrykas, którego ja też osobiście bardzo chętnie zawsze słucham.